Siema ziomeczki, dzisiaj będziemy sobie zdrapywać 5 słoników, 5 lotków. Tak. To są najnowsze po 40 tysięcy wygrałem. I wezmę sobie pilnik, żeby zdrapywać. Tak. Dobra, zaczynamy od pierwszej zdrapki. No i zdrapujemy pierwszą. I ile wygrano? Nic nie wygrałem. 10 zł. Kolejna zdrapka. O, jest słonik. I wygrana złotówka. Dobra. Te słoniki są trochę fartowne. Na razie się zwróciła złotówka z 5. I znowu nic. Przechodzimy do kolejnej. Znowu nic. Dopiero się zwróciła złotówka. Kurde, no znowu nic. Ja mam pecha dzisiaj. No, złotówkę to pewnie wygram. Albo i dwa. No nawet złotówki nie wygrałem. Dobra. No, tylko złotówka się zwróciła, a reszta przepadła. 4 złote z 5 się tylko zwróciło. Dobra, więc do zobaczenia. Do kolejnych zdrapywań. Więc no, do zobaczenia. Cześć.